Mam nadzieję, że tu się nic nie wydarzy, bo to jest mój pierwszy taki program.
Jesteśmy dziewczynami.
Mam nadzieję, że w miarę sobie poradziłem. Chodźcie na face to face. No zdejmij dla tego fana, jak już się przygotowałem.
Nie, no nie, bo ja myślałam, że tutaj Majka, Majka, Boże, y, Wiolka dzisiaj ze mnie zrobi nie wiadomo kogo, więc specjalnie się tak ubrałam,
Zostań.
Ale ja nie musiałam siebie sama
ale...
Podejdziesz?
non stop robić tak naprawdę przy ludziach. Więc tak naprawdę mi nie jest to potrzebne.
Nie dmuchaj mi fajkami, tylko proszę.
No, ale no i co z tego? A teraz piłam, więc niemożliwe trochę fajkami.
No ja też piłam. Ała!
Kurwa.
<laughs> Dziwko!
To...
Nie, już dziękuję.
Dobra.
No.
Co cię wzięło na to?
Nie wiem, po prostu sobie zasłużyła. Może jej się coś odsumuje w tej główce.
No cieka- ciekawe za co.
Dobra. E, dziękujemy. Kończymy program. Nie wiem, co tu się wydarzyło, bo nic na to nie zapowiadało. E,
No, klasę pokazałaś.
I na to też zasłużysz.
dobra. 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 Weź, e, wyluzuj.
Tak nie jestem aż tak mokra jak ty.
Dobra, kończymy program.
Mhm.